Srebro po 150 zł, złoto po 13 200, to wartości rekordowe. Rajd metali szlachetnych nabrał tempa, zwłaszcza w ciągu ostatnich kilku tygodni. Złoto znowu się rozpędziło. To zwyżka o kilkanaście procent, podobnie zresztą jak w przypadku srebra. No i tak stroma zwyżka rodzi pytania o możliwość podtrzymania tego trendu. Czy za rogiem czai się może jakaś korekta? O to spytam dzisiaj Łukasza Wardyna, analityka CMC Markets, dyrektora na Europę Wschodnią w CMC. Cześć Łukaszu.
Cześć, w roli analityka dzisiaj jestem.
Mamy rekordy złota i srebra w złotówkach. W dolarach sytuacja wygląda trochę inaczej. Rekordy złota są, w przypadku srebra mamy najwyższe poziomy od 14 lat, czyli od 2011 roku. Zacznijmy od złota. Jakie czynniki były najważniejsze, jeśli chodzi o tą ostatnią falę hossy, czyli te ostatnie 3-4 tygodnie? Co spowodowało, że z konsolidacji wyszliśmy znowu w kierunku marszu ku górze?
Według mnie nie ma żadnych czynników krótkoterminowych. Wszystko to, co się dzieje, to jest konsekwencja długoterminowej akumulacji. Długoterminowej, dosłownie mówimy tutaj o latach. I to jest według mnie najważniejsza kwestia, czyli te silne zakupy przez banki centralne i stabilnych inwestorów długoterminowych, bo tą rosnącą skalę zakupów przez banki centralne obserwujemy od wielu, wielu lat i tutaj nasz NBP jest idealnym tego przykładem, a to są bardzo silne ręce. Oczywiście gdzieś tam po drodze w ostatnich latach mieliśmy kilka redukcji przez niektóre banki centralne, natomiast ogólnie netto, jeżeli chodzi o właśnie portfel banków centralnych, to tutaj nie tyle wartość złota, ale powiedzmy tonaż rośnie. Więc to jest dla mnie najważniejsza zdecydowanie kwestia i później do niej można sobie dopisywać różne krótkoterminowe powody, ale długoterminowy to jest najważniejsza kwestia. My mamy też przecież bardzo mocne zakupy z Chin, a tutaj rynek sobie spekuluje, że my o wszystkich zakupach Chin nie wiemy, że to, co jest raportowane, to jest tylko cząstka. Te spekulacje to nie jest tylko wróżenie, ale no to jest też od poszczególnych dealerów, dealerów, uczestników giełd. Takie są doniesienia. A później jakie to są już szacunki, ile mniej wiemy o zakupach, no to jest zupełnie inna sprawa, ale no, można tak założyć, że te zakupy z Chin, informacje o nich, że te zakupy są o wiele, wiele większe. Czyli pierwsza kwestia dla mnie to właśnie te silne zakupy banków centralnych. Druga kwestia, też jeżeli chodzi o bardziej stabilnych inwestorów, czyli to będą już na własny rachunek poszczególne instytucje. I numer 3, to już nie są aż takie silne ręce, ale silne napływy do ETF-ów, różnych ETF-ów złota, ale też generalnie metali szlachetnych. Natomiast to faktycznie bym powiedział, że jest bardziej krótko, średnioterminowy, no bo to nie są tak mocne ręce, to są bardziej ręce już spekulacyjne. I tutaj gdyby tak się zdarzyło, że mielibyśmy bardzo mocną korektę, na przykład na rynku złota, no to można liczyć, że z tych ETF-ów będą spore redukcje, więc to na pewno krótkoterminowo wspiera, ale według mnie to nie jest stabilna część tych inwestorów. I teraz tak, no, czyli mamy dla mnie ten najważniejszy argument stabilnego inwestora. I teraz dlaczego te zakupy się dzieją od wielu, wielu lat? No to według mnie to przede wszystkim są te geopolityczne konflikty i niepewność. To jest też ogólne zmniejszenie zaufania do walut głównych rezerwowych przez poszczególne banki centralne. No ale to te instytucje nie zaangażują się w bitcoina. One myślą bardzo konserwatywnie, być może zdecydowanie właściwie. I dla nich złoto jest właśnie typowym takim aktywem rezerwowym. Więc jeżeli my mamy tego typu niepokoje o kondycję pieniądza, jeżeli mamy niepokoje o natury geopolitycznej, czyli te wszystkie konflikty, które są w No, Ukraina, Rosja, Palestyna, też rysująca się, czy już zarysowana właściwie taki podział na świat Zachodu i świat powiedzmy Chin i potencjał konfliktów gdzieś tam w okolicach Tajwanu, no to mamy ten warunek, a znowu długoterminowy tych geopolitycznych konfliktów i niepewności. Teraz bardziej średnioterminowo, no to słabość dolara ostatnio, średnioterminowa i krótkoterminowa, no bo mamy dzisiaj 1,17. Natomiast tu zwróciłbym uwagę na to, że początkowa faza tego wzrostu cen złota z ostatnich tygodni, ona miała miejsce zupełnie bez ruchu na euro-dolarze. Więc to akurat tym bardziej pokazuje jeszcze taką właśnie wewnętrzną siłę złota i o tym trzeba pamiętać, więc powiedziałbym, że ten słabnący dolar amerykański, ogólnie napięcia wokół Fed w Stanach Zjednoczonych, to bym powiedział, owszem, to pomaga cenom złota, ale to bardziej bym powiedział, że już jest post factum próba znalezienia powodów wzrostu. I to samo bym powiedział mimo wszystko o oczekiwaniach i cięciach stóp procentowych przez różne banki centralne, a szczególnie czekamy tutaj w tym względzie na Fed. No, zobaczmy ceny złota, jak rosną od dłuższego, dłuższego czasu, a my na rynku akcyjnym, inwestorzy, no to chyba już będzie trzeci rok, gdy cały czas są przekonani, że będą obniżki stóp procentowych. One w końcu nadchodzą, tak? Ale o tej serii agresywnej inwestorzy na rynkach akcyjnych mówią już trzeci rok. Więc no, znowu bym powiedział, że te oczekiwania na cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych to jest dobry powód, ale też nie podstawowy. I teraz jeszcze tylko na koniec, i to jest może bardziej już takie krótkoterminowe, ale to nie jest taki pewny element, który może przytrzymać ten trend wzrostowy na dłużej, ale krótkoterminowo tak.
Wiele banków inwestycyjnych, największych banków, w tym z Australii, zdecydowało się na podniesienie ostatnio poziomów docelowych złota w swoich analizach, w swoich quasi rekomendacjach. No tutaj już zaczęły się pojawiać poziomy ANZ bodajże 4000 dolarów, Goldman Sachs 5000 dolarów, natomiast ten ANZ ten krótkoterminowy to chyba 3800 do końca tego roku. Czyli i widzimy w innych bankach też. No i to na pewno stymuluje taki impet bardzo krótkoterminowy, ale znowu, jeżeli szybko coś by się zmieniło na rynkach, to inwestorzy szybko o tym zapomną, więc najważniejsze, skupmy się na tych najmocniejszych rękach, które trzymają złoto i chcą dalej, i kupują, i chcą dalej jeszcze kupować.
No i w tym przypadku warto zwrócić uwagę na to, co robi Narodowy Bank Polski, co zapowiedział prezes Glapiński, który przy okazji ostatniej konferencji prasowej towarzyszącej decyzji monetarnej powiedział o tym, że będzie rekomendował zwiększenie udziału w rezerwach walutowych NBP, udziału złota z 20%, który już przekroczono, to obecnie jest to blisko 22%, między innymi z uwagi na wzrost ceny złota na światowych rynkach do 30%. 30% to już naprawdę sporo, co rodzi pytania o zasadność wprowadzenia większej dywersyfikacji może. Jak sądzisz, czy to dobra decyzja?
No to jest decyzja natury takiej, bym powiedział, teraz już przynajmniej spekulacyjnej, bo NBP jest wygranym spekulantem, tak to nazwijmy, bo była decyzja w dobrym momencie, no każdy moment dla złota był dobry, bo jesteśmy po prostu na najwyższych poziomach. Była decyzja o zwiększaniu <clears throat> tych wartości. Dobra, świetna decyzja. I na tym NBP i Polska wygraliśmy. Natomiast jest to ruch inwestycyjno-spekulacyjny i no my jednak nie powinniśmy aż tak bardzo być uzależnieni od cen jednego spekulacyjnego aktywa, jakim też jest złoto. Więc no to jest bardzo odważna decyzja.
I myślę, że nie po to były te limity kiedyś ustawione, żeby teraz tak z łatwością je zmieniać, bo dla mnie to jest taki typowy ruch spekulanta, który uważa, że no, panuje nad rynkiem, czuje rynek, ponieważ to, co robił przez wiele lat, się sprawdzało, tak? No to tak jak wiele jest systemów inwestycyjnych, wiele jest strategii i wielu jest spekulantów i inwestorów, którzy przez lata fantastycznie sobie radzą na rynkach i zarabiają, no ale w pewnym momencie przychodzi ten gorszy czas i teraz w zależności od tego, jak ten portfel jest skonfigurowany, oczywiście wśród inwestorów indywidualnych i też instytucjonalnych, ale no dochodzi tutaj element lewarowania, ale jeżeli za bardzo uwierzymy w to, że ta strategia z przeszłości będzie dalej działać, no to można się potknąć, a wtedy to potknięcie w przypadku NBP, gdy te poziomy były 20%, a 30%, a jeszcze te kilka punktów procentowych, to my musimy przecież dokupić podczas obecnego rosnącego rynku po wysokich cenach, no to w momencie, gdyby sytuacja się odwróciła, może być niewesoło. Więc są naprawdę różne aktywa i mi osobiście, ja nie jestem zwolennikiem zmiany limitów, szczególnie jeżeli chodzi o złoto, tym bardziej, że to nie jest jakieś nowe aktywo, które przecież się pojawiło, szczególnie tutaj w kontekście banków centralnych. Więc dlaczego nagle aż tak drastyczny zapowiedź drastycznego ruchu?
Przyjrzyjmy się zatem srebru, bo mówiliśmy wcześniej o złocie. W przypadku ceny srebra w dolarach za uncję to mamy najwyższe poziomy od 2011 roku. Z uwagi na wahania kursów walutowych to srebro w złotówkach jest najdroższe w historii, choć w dolarach nie jest. No ale srebro to jest trochę inny metal niż złoto, bo srebro ma duże zastosowania przemysłowe, między innymi spore znaczenie w transformacji energetycznej. Czy to też jest ważne i jak ważne?
Tak, myślę, <clears throat> że to jest ważne i można tutaj, u nas mamy taki instrument indeks metali szlachetnych. No i właściwie tutaj można by bardziej zwrócić na to uwagę i jesteśmy gdzieś tam w okolicach poprzedniego lokalnego szczytu chyba sprzed 2 albo 3 miesięcy. O właśnie. Więc no widać, że to idzie portfelowo. I przede wszystkim według mnie to jednak będzie ta korelacja z rynkiem złota, który ciągnie. Ale dwa, no czyli ta korelacja z rynkiem złota, to o czym wszystkim wskazałem. Natomiast no tutaj właśnie już to, o czym powiedziałeś, czyli oczekiwania na silny popyt przemysłowy, na deficyt podaży, no to faktycznie szczególnie w związku z obniżkami stóp procentowych to się może nasilić. Więc tutaj jest, powiedziałbym, że właśnie te oczekiwania na obniżki stóp procentowych, tak jak w przypadku złota, to jest według mnie dobry powód wymyślany post factum, albo po prostu tak rzucone długoterminowo. Tak w przypadku złota, no jednak niższe stopy procentowe przyspieszą globalną gospodarkę. Ten popyt, kondycja przemysłu będzie lepsza. No i tutaj właśnie wchodzi nam ten silny popyt przemysłowy i też deficyty ewentualne podaży srebra. Już teraz zresztą no, widać ten wzrost zapotrzebowania na srebro w takich sektorach jak panele fotowoltaiczne, ogólnie elektryfikacja, no to wszystko napędza na pewno ten silny popyt przemysłowy, więc to jest faktem, a jeżeli mamy mieć do tego obniżki stóp procentowych, no to można liczyć na to, że ten popyt przemysłowy jeszcze będzie większy. Strukturalnie też o tym, i to jest bardziej długoterminowe, no my mamy deficyty na rynku srebra, produkcja nie nadąża generalnie za rosnącym popytem i o ile się nie mylę, to już piąty rok tak to wygląda i to może się, i to raczej biorąc pod uwagę specyfikę sektora złota, gdzie przez wiele lat No, nowe projekty były bardzo niedoinwestowane. No, oczywiście przez ostatnie lata na świecie nadgania się te inwestycje w nowe projekty, no ale jednak tego jest cały czas za mało, więc mamy ten trwały deficyt taki właśnie strukturalny. I chyba
Jeśli chodzi o obniżki stóp, Jeśli chodzi o obniżki stóp procentowych, aha, chcesz jeszcze dodać coś o srebrze, tak?
jeszcze tylko na koniec, przepraszam, nie, tak, jeszcze tylko na koniec, jeżeli chodzi o właśnie udział srebra, złota, czyli tego współczynnika. No, zawsze to jest taki krótkoterminowy jeszcze argument, gdzie gdy srebro tak historycznie staje, no jest po prostu w tej powiedzmy niższych odczytach zakresów takich historycznych, no to wtedy inwestorzy, spekulanci mówią, tutaj jest okazja, ten wskaźnik wzrośnie i samym też kwestia samego tego wskaźnika też może powodować zwiększone zakupy. Natomiast tutaj podsumowując, ja bym powiedział, że to jest portfelowo, metale szlachetne, faktycznie ten silny popyt przemysłowy i deficyty podaży, które są strukturalne, a one się jeszcze mogą zwiększać przez obniżki stóp procentowych.
Tutaj mówiłeś o tym tak zwanym gold-silver ratio, czyli stosunku ceny złota do ceny srebra, zakładając podobną wagę obu metali. No i faktycznie historycznie jesteśmy na nadal dość wysokim poziomie, wynoszącym około bodajże 86 obecnie, czyli uncja złota jest 86 razy droższa niż uncja srebra. Przykładowo w 2011 roku to było 52, a w dołku w 2011 33. Także jesteśmy nadal powyżej średniej historycznej.
Tak, ale to jest naprawdę relatywne. Ja w takiej swojej spekulacji bym starał się na to aż tak nie patrzeć, bo różnego rodzaju współczynniki, one przez długi czas mogą utrzymywać się w wartościach w dużym odchyleniu od takich średnich historycznych i liczenie akurat na to, no to może naprawdę zaboleć. Więc no to jest jakiś dodatek, który ja jestem przekonany, że w krótkim terminie również stymuluje ceny srebra, natomiast we własnej spekulacji czy inwestycjach, to byłbym ostrożny, żeby aż tak na tym się skupiać.
Czyli wskaźnik o dość niskiej wartości prognostycznej i analitycznej. Mówiłeś wcześniej o...
Szczególnie krótkoterminowej.
Tak. Mówiłeś wcześniej o obniżkach stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Obecnie spójrzmy na wycenę rynkową tego, jak to wygląda. Szanse na to, że stopy procentowe pozostaną bez zmian według rynku opcji, to narzędzie FedWatch Tool, które często pokazujemy na live'ach na FXMAG. 0% szans na pozostawienie stóp procentowych na niezmienionym poziomie na najbliższym posiedzeniu Fed 17 września. Szanse na obniżkę o 25 punktów bazowych wyceniane są na 92%, a na 50 punktów bazowych o 8%, czyli idą cięcia stóp procentowych i gdy banki centralne obniżają stopy procentowe, zwykle waluta tego kraju cierpi. Czy to już jest w cenie dolara, czy jakiś wpływ jeszcze na kurs amerykańskiej waluty luzowanie polityki pieniężnej będzie miało?
Ja myślę, że to jest w cenie dolara. No bo szczególnie na rynkach akcyjnych od dłuższego czasu już oczekiwano tych obniżek stóp, więc myślę, że to jest zdecydowanie w cenie. No, według mnie Fed jest w bardzo dobrej sytuacji. Biorąc pod uwagę kilkunastoletnią hossę, która była na rynku akcji, jest dalej. Biorąc pod uwagę tak, że w tak długim terminie fantastycznie cały czas rozwijała się amerykańska gospodarka. Po drodze mieliśmy jeszcze to olbrzymie zawirowanie, jeżeli chodzi o COVID przecież i z wszystkiego Fed wyszedł. No to naprawdę jest w rewelacyjnej sytuacji, bo ustabilizował i można powiedzieć, że wrócił do takiego punktu, w którym przez lata był Alan Greenspan, czyli który właśnie czasami był troszkę wyprzedzał, czasami trochę był za późno, czasami idealnie, ale no był w stanie te <clears throat> dołki i górki wygładzać, jeżeli chodzi o wzrosty gospodarcze, ale i stymulować też <clears throat> no właśnie podwyżkami, obniżkami stóp procentowych. I wygląda na to, że Fed znowu jest w takiej sytuacji, gdzie może to robić. Właściwie <clears throat> można by, bo tutaj Donald Trump cały czas zarzuca, co jest oczywiste, chce też populistycznie tłumaczyć, że to może być wina Fedu, że jest za wolny, jeżeli nagle byłyby problemy w gospodarce. Oczywiście, że on chce niższe stopy procentowe, by gospodarka dalej pędziła, ale Równie dobrze przy takich parametrach, jakie dzisiaj są, Fed mógłby dalej jeszcze się trochę wstrzymywać, a jednak rynek oczekuje i wygląda na to, że z uwagi na pierwsze jakieś takie elementy słabości na rynku bezrobocia, Fed już zareaguje. No mówię już, bo uważam, że do tej pory Fed zachował się naprawdę racjonalnie, czekając. No tam mieliśmy tych kilka, zresztą było widać te kilka obniżek stóp procentowych. Więc Fed jest w dobrej sytuacji i trzeba czekać, aż szczególnie na rynku euro-dolara no w końcu opanują się ci optymiści dotyczący euro. Ale myślę, że wiele naprawdę jest już w cenach.
A tak z perspektywy czysto technicznej, bo my jesteśmy na kursie dolar do złotego na ciekawym poziomie, poziomie wsparcia z 2021 roku, okolice 3,60. Czy zakładasz pęknięcie tego wsparcia i możliwe zejście niżej?
Dolar do złotego. No tutaj bym zwrócił uwagę na indeks złotego przede wszystkim, bo my jesteśmy gdzieś w górnym, cały czas bardzo blisko wyłamania w górę na indeksie złotego. No jeżeli, więc cały czas złoty naprawdę jest mocny i nawet dzisiaj wiemy, jakie są doniesienia tej niepewności, to naprawdę w ogóle nie ma na rynku. No my mieliśmy kwestię też przecież, to już pewnie 2 tygodnie temu tych plotek dotyczących podatku bankowego, na walucie był kompletny spokój. Więc jeżeli na indeksie złotego udałoby nam się naruszyć choćby ten poziom oporu, przy którym cały czas jesteśmy, no to tak samo moglibyśmy naruszyć ten dołek, który mamy na dolar złoty. Natomiast według mnie w średnim terminie to wsparcie jest bardzo mocne i jeżeli udałoby nam się zejść niżej na dolar złoty, no to myślę, że bardziej byłoby to naruszenie i jednak na tych poziomach my jeszcze przez długi czas będziemy się kotłować, szczególnie biorąc pod uwagę, że jednak spekulanci i inwestorzy oczekują, że te obniżki stóp procentowych, które mamy w Polsce, to nie jest żadne dostosowanie, tylko to jest trend, w którym my jesteśmy i on nas zabierze zdecydowanie niżej. Więc Tak jak mówiliśmy o euro-dolarze, te obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych według mnie relatywnie dużo mniej przeszkodzą dolarowi w stosunku do euro niż obniżki stóp procentowych w Polsce przeszkodzą złotemu, czyli według mnie obniżki stóp procentowych na złotym będą bardziej dotkliwe dla złotego. Natomiast no, atmosfera na rynkach jest bardzo dobra, akceptacja ryzyka jest na najwyższych poziomach cały czas, jest dość spokojnie, dlatego nie uważam, że te obniżki stóp procentowych w Polsce, które będą, one mogłyby drastycznie osłabić złotego. Ja bardziej myślę o tym, że znaleźliśmy jakieś poziomy gdzieś na indeksie złotego, które dobrze widać i my na tych poziomach w takim zakresie przez dłuższy czas jesteśmy w stanie pozostać tak długo, aż nie zmieni się tolerancja do ryzyka globalnie. A więc bym powiedział, że dość komfortowa sytuacja, komfortowa, ale też spokojna sytuacja na rynku złotego. Ja jakichś oczekiwań do dużych zmian trwałych, cenowych w stosunku do tego, co mamy przez ostatnie miesiące, to nie oczekuję. No to wyłączam z tego właśnie krótkoterminowe jakieś zmiany, które między innymi gdyby udało się właśnie, mówię, naruszyć na ten dolar, techniczny poziom na dolar złoty, no to one mogłyby się pojawić, ale myślę, że w średnim terminie będzie spokojnie na złotym i że będą dużo ciekawsze ogólnie instrumenty niż złoty do właśnie takich zagrań spekulacyjnych.
Czyli na polskim złotym raczej spokojnie, ale niespokojnie w kalendarzu banków centralnych, bo będzie dużo działo się, jeśli chodzi o Narodowy Bank Polski, Rezerwę Federalną, więc wrażeń będzie sporo. Dzięki, Łukaszu, za dzisiejsze spotkanie na antenie. Udanych inwestycji, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.